Możesz, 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 chcesz nagrywać do nieskończoności? Jeżeli twój komputer tego nie udźwignie, możesz się skupić. Ciężko jest na co dzień. Nie widać też z parafianami. Jest... <laughs> Pytanie szóste.
Czy pijesz, palisz albo bierzesz narkotyki?
O tym już wspominałem podczas rekolekcji. Jeżeli chodzi o używki, jestem bardzo niekompetentny, bo właściwie nic z tych rzeczy za bardzo nie robiłem. Dopowiem tylko, że co do picia, no to nie piję w sumie chyba po części dlatego, że mój ojczym, który jest wspaniałym człowiekiem, którego bardzo kocham, no miał taki czas, że pił dosyć mocno. Nigdy nie było tak, żeby bił mnie, albo mojego brata, albo moją mamę. Też nigdy nie było tak, żeby jakoś nas wyzywał. Ale no, były różne sytuacje i gdzieś takie bardzo uciążliwe. Też widziałem no, wiele sytuacji, których chyba nie chciałbym tak naprawdę widzieć. Więc może to gdzieś tam jest u podłoża takiej mojej ostrożności, jeżeli chodzi o alkohol. No i teraz doszła mi ta krucjata wyzwolenia człowieka, teraz w sensie już kilka lat temu, czyli że no, nie piję w intencji wszystkich tych rodzin, które na co dzień jakoś się mocno zmagają z problemem alkoholizmu. A takich niestety wiem, że jest no, dużo za dużo. W sumie, no, jeżeli jakakolwiek by istniała rodzina na świecie, gdzie jak się wchodzi do domu, to się widzi pijaną matkę, pijanego ojca, to byłoby za dużo. Palenia papierosów to jakoś nigdy mnie nie ciągnęło, to do ćpania też podobnie. Jak byłem na studiach, to tam no, widziałem sporo, gdzieś tam możliwości też miałem, też wiele, więc jakby mam sporą wiedzę, co się bierze i jak się bierze, ale prywatnie jakoś no, nigdy po to nie sięgnąłem.
Dlaczego to robisz? Co cię w tym cieszy?
No, robię to tak szczerze przede wszystkim dla Jezusa i no, to tak naprawdę tylko mnie jakoś chyba w kapłaństwie e, mocno trzyma. Są takie momenty, że mi się nie chce, bo jestem zmęczony, bo mam za dużo rzeczy na głowie. E, kiedy rzeczywiście jakoś tak trudniej, ale takie to myślenie, że robię to dla Niego, mocno pomaga. Co miesiąc chodzimy jako księża z komunią świętą do chorych. No i chodziłem do takiego pana, który no, miał duże problemy z higieną. Miał trudności w tym, żeby trzymać mocz, trudności też, też z myciem. Niby przychodziła do niego opiekunka, ale nie wiem, czy to jakoś nie wystarczało. W każdym razie, no, kiedy wchodziło się do niego do mieszkania, bardzo małego, to tam strasznie brzydko pachniało i tam wejście tam było czymś bardzo, bardzo trudnym. Oddychanie było no, straszną mordęgą.
Ale no, mówiłem sobie wtedy zawsze, zobacz, ten człowiek jest Jezus. I to no, dawało mi siłę do tego, żebym tam wracał. Teraz tego pana przenieśli już do D P S-u, także już do niego nie chodzę. Ale no, w takich trudniejszych momentach zawsze pomaga mi to myślę, przypominanie sobie, że to, co robię, to, to robię dla Jezusa. A co mnie cieszy w byciu księdzem? No, przede wszystkim uśmiech. Uśmiech człowieka, któremu jakoś udaje się pomóc. Dla mnie zawsze niesamowite jest, jak się spowiadają u mnie ludzie z jakichś takich no, trudnych rzeczy. I ja widzę, jak ta spowiedź ich zmienia, więc widzę kogoś, kto przychodzi do mnie do spowiedzi gdzieś tam taki mocno poturbowany, czasami jakiś taki nawet mocno wybujały, yo, yo, albo jakiś taki kozak. A potem w spowiedzi no, mówi o rzeczach, które go gdzieś tam wewnętrznie zżerają, które no, zrobił komuś, to właśnie pobił, wybił zęby, czy komuś coś sprzedał i on się przez to uzależnił, czy no, gdzieś tam jakąś dziewczynę okłamał, wykorzystał. I widzę, jak to kapłańskie rozgrzeszenie rzeczywiście no, przywraca taki błysk w oczach. To jest niesamowite, jak naprawdę no, spowiedź potrafi człowieka zapalić, nie? Że po prostu gość, który przychodził z taką pustką w oczach, potrafi odejść od konfesjonału z takim płomieniem. I oczywiście ten płomień potem znów da się zgasić, ale samo to takie spojrzenie na człowieka, który właśnie znów zaczął żyć, to jest dla mnie niesamowite i to naprawdę, no to w kapłaństwie daje mi bardzo dużo szczęścia i bardzo dużo radości. Pytanie ósme.
Jaka była najlepsza sytuacja w życiu księdza?
Takich fajnych sytuacji naprawdę miałem sporo, ale tak jak teraz bym podać jakąś taką jedną, to chyba podróż, bo w ogóle bardzo lubię podróżowanie. Jak kończyłem właśnie studia socjologię, to tak przed seminarium udało mi się trochę pieniędzy pozbierać i pojechałem sobie na taką podróż do Chin, tylko że przez Rosję. I to rzeczywiście było super, bo ja sobie tak z Warszawy wyjechałem pociągiem do Kaliningradu, potem samolotem z Kaliningradu do Moskwy, z Moskwy do Irkucka. Potem z Irkucka pojechałem pociągiem nad Bajkał, tam nad Bajkałem byłem chyba z dwa dni, potem wróciłem do Irkucka, później koleją z Irkucka jechałem koleją transsyberyjską przez Mongolię i patrzenie na Mongolię rzeczywiście było super. I też takie zabawne, bo ja sobie tak jadę, tam było raczej mało osób, bo to było w październiku, a nie, we wrześniu, przepraszam, to było we wrześniu. Ale sobie stoję tak przy oknie, no i nagle zaczyna do mnie gadać jakiś taki Mongol, znaczy obywatel Mongolii, to chyba się Mongol mówi, ale jeżeli nie, to bardzo przepraszam wszystkich mieszkańców Mongolii. No i on na mnie patrzy tak, ua! <laughs> Tak.
No, dzień dobry. Kurwa, ja jestem kurwa, kurwa, co kurwa? Ja mówię, ja kurwa pracowałem kurwa w Polsce, kurwa na bazarze, kurwa. Ja po polsku kurwa umiem kurwa, mamę. I to mówię takim naprawdę naturalnym uśmiechem na twarzy. Ja mówię, a fajnie, a w jakim mieście pan pracował? Kurwa, w Warszawie, kurwa. <laughs> E, no i wiecie, on się tak nauczył chyba, że no, żeby powiedzieć coś w języku polskim, to trzeba tak powiedzieć uwa <laughs> na początku, w środku i na koniec. E, bo potem naprawdę chwilkę rozmawialiśmy o jakichś tam innych sprawach i on za każdym uwa i uśmiechnięty, uwa, uśmiechnięty, uwa, uśmiechnięty. E, no, <laughs> ale to była taka niesamowita rozmowa. No i potem tą koleją dojechałem do Pekinu i tam potem yy, jechałem, pojechałem kawałek tam w głąb Chin, Chin tam do miejscowości Xi'an, tam widziałem tą terakotową armię, potem w takim parku narodowym, gdzie potem skończyłem w Szanghaju i tam no, miałem mnóstwo tym ciekawych, takich bardzo fajnych przygód podczas tej podróży i potem wracałem właśnie znów przez Mongolię tą, tą koleją, przez Rosję i ten samolotem z Irkucka do Moskwy, potem z Moskwy do Kaliningradu, potem już do domu. No i to taka mega podróż, którą pamiętam w sumie aż do dzisiaj i mam tam trochę z tego zdjęć, no i to zawsze jakoś tak miło wspominam. No, ale potem też takich różnych wydarzeń było super. W ogóle, no, wydaje mi się, że dużo takich jakichś też ciekawych Pan Bóg sytuacji na co dzień stwarza. Pytanie dziewiąte.
Dlaczego wypowiadasz się na tematy rodziny i seksu?
Mam świadomość tego, że no, ciężko się słucha, jak ksiądz mówi o takich rzeczach, na których się teoretycznie nie zna. Dlatego w ogóle w następnych odcinkach ja się będę starał trochę więcej rozmawiać z ludźmi na te tematy niż sam mówić. Z drugiej strony, no, to nie jest tak, że ksiądz nie ma pojęcia o rodzinie, o seksie. Wiecie, no, każdy ksiądz jednak no, pochodzi z jakiejś rodziny, więc tak, ja mam mamę, ja mam tatę, mam brata <laughs> i myśmy sporo razem przeżyli i też no, mój brat ma teraz swoją rodzinę, więc tam też gadamy trochę na różne tematy. Podobne jest też moi znajomi, jest też masa różnej jakiejś tam fachowej literatury. Także no, księża mówią, bo ta wiedza jest jakoś tak ogólnie dostępna, a tym bardziej, że no, gdzieś wiele problemów rodzinnych jest podobnych, w sensie takim, że no, wiele trudności w wielu domach jest podobnych. Problem biedy, alkoholu, kłótni, braku możliwości porozmawiania z ojcem, bo się nie interesuje, albo z matką, bo wpatrzona jest bardziej w nowe ciuchy. No to są takie trudności, które gdzieś tam się w wielu domach powtarzają i które też można rozwiązać, no, zwracając uwagę na pewne rzeczy, które, których może jakoś tam sami nie dostrzegają. Więc dlatego tak wielu księży gdzieś na te tematy jakoś się wypowiada. No ale tak jak mówię, ja będę się starał na te tematy osobiście nie mówić w następnych odcinku zbyt wiele, tylko będę pytał te, które na co dzień e, gdzieś tam te sprawy, które będziemy omawiali, e, jakoś ich doświadczają. Pytanie dziesiąte.
Jak to jest być księdzem w czasie pandemii?
No na pewno trudno. Ciężko jest słuchać o tym, jak wiele osób jest chorych, jak wiele osób jest hospitalizowanych, jak wiele osób odchodzi. Czytać o tym, że no, rodzice odchodzą w samotności, nawet nie mogąc pożegnać się ze swoimi dziećmi, ze swoimi wnukami. No, ciężko jest widzieć strach na oczach ludzi, widać ich smutek, przerażenie. Ciężko jest być w kościele i odprawiać mszę w pustej świątyni, pamiętając, ile osób było tam wcześniej, i zdawać sobie sprawę, że to wszystko teraz tak musi być dla dobra wszystkich. Oczywiście teraz to się trochę zmieni, już może być tam w naszym dużym kościele około stu osób, no ale do tej pory to było. No ciężko jest też nie widzieć się na co dzień z tymi ludźmi, którymi się można było spotykać, z parafianami, z młodzieżą, czy nawet brakuje mi szczerze szkoły, bo no, naprawdę uważam, że uczę w świetnej szkole i naprawdę tęsknię za tym, żeby właśnie na co dzień widywać się ze wszystkimi moimi uczniami. Także no jest to, jest to trudne. No i jedyne, co zostaje, to ufać Panu Bogu, że w tym wszystkim jest, że w tych wszystkich trudnych sytuacji potrafi zrobić coś dobrego. To też gdzieś tam rozmawiam, słyszę, że się dzieje, że są rodziny, które do tej pory jakoś nie za bardzo potrafiły z sobą rozmawiać. No a przez to, że są tyle czasu razem, to zaczyna się udawać. <laughs> Oczywiście są i takie, które mówią, że no ta kwarantanna to ich prawie że zabiła. Ale wierzę, że jak się to wszystko jakoś poukłada, no to wszyscy jakoś wrócą do normalności. Także w skrócie, no jest to trudne, ale wierzę, że z tego wszystkiego Pan Bóg zrobi coś dobrego i Jakoś wszyscy to przetrwamy. Drodzy, dzięki wielkie. To tyle ze spowiedzi. W ogóle też dostałem informację od YouTube'a, że powinienem podziękować za ponad tysiąc subskrypcji, więc bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za to, że zdecydowaliście się ten kanał śledzić. Przed nami teraz nowe rzeczy. Na początek postaram się nagrać taki odcinek o tym, jak można trochę wpływać na świat, czyli jak zorganizować akcję charytatywną. Potem też w niedługim czasie postaram się, żeby była w necie piosenka hip-hopowa, którą mamy w planach nagrać ze swoimi uczniami. Mam nadzieję, że to się uda, ale to jeszcze zobaczymy. No i też, ponieważ otrzymywałem takie zapytywania na temat tego, czy mógłbym jakieś homilie wrzucać, tudzież kazania, więc będę się starał, może już się uda w najbliższym czasie, przed niedzielą, zawsze wrzucać takie homilie, kazania w moim wykonaniu. I też, no, tak się porobiło, że zachęcony przez różne osoby zostałem TikTokerem. Więc w opisie jest link do mojego TikToka, gdzie będą pojawiały się reklamy wszystkich nowych odcinków. I też,
I take you to the candy shop.
i też będę chyba miał Instagrama, także na Instagramie też będzie można śledzić, co się tutaj będzie działo. Jeżeli ktoś ma chęć, to do śledzenia TikToka i Instagrama również bardzo serdecznie zachęcam. Póki co, dzięki wielkie, wszystkiego dobrego, szczęść Boże i do zobaczenia.